Prędzej mnie PiS dorwie, dopadnie, niż on mnie zdradzi. Witam szanownych Państwa w dziewiątym numerze Politycznych Idoli. 16 czerwca 2023 roku. Szanowni Państwo, tak się zastanawiam, czy historia o Brutusie i Cezarze będzie adekwatna do dzisiejszego naszego idola, którego będziemy omawiać. Czy to pasuje? Do pewnego stopnia możecie się zdziwić, bo takie porównanie, szanowni Państwo, gdzie tam Cezar, a gdzie pan Donek, no to, szanowni Państwo, ktoś może się puknąć w głowę i zastanowić, z czym do ludzi, prawda? Ale, szanowni Państwo, jeżeli chodzi o sposób postrzegania polityki i sposób artykułowania własnych potrzeb i sposób, w jaki chce się pozbyć szefa, to myślę, że Brutus bardzo, bardzo pasuje do tej drugiej postaci, którą chcę dzisiaj omawiać. Drugą, bo przed chwilą wspomniałem o Donku, prawda? Panu Donku. No to, szanowni Państwo, Brutus drugi jest postacią o tyle tragiczną, co żałosną. Kto, szanowni Państwo, wygrywając bitwę popełnia samobójstwo, bo myśli, że przegrywa? To tylko, szanowni Państwo, człowiek naprawdę o słabym charakterze. A nawet jakby przegrywał, to zawsze można wycofać armię i ruszyć potem z nowymi siłami, zwerbować nowych ludzi i z nowymi siłami ruszyć do ataku. Przypomnijcie sobie Państwo, jak Anglicy pokonywali Francuzów w czasie wojny stuletniej. To Francuzi uciekali z pola walki i aż ich się najemników, czy też bandy najemników, które włóczyły się grasantów po gościńcach francuskich, to jedna liczyła nawet 30 tysięcy. Potem ich wykorzystano i nawet coś dużo uzyskali, pomimo że byli zdrajcami. No ale, szanowni Państwo, dość tych historycznych wstawek. Czas zająć się panem z Krakowa lub panem z Warszawy. Tak, szanowni Państwo, nie pomyliłem się tu, nie przejęzyczyłem, bo ten pan jest uznawany raz, że urodził się w Warszawie, raz w Krakowie, różne są wersje, raz uważa się za rdzennego Krakusa, drugim razem za Mazowszanina też rdzennego. No nie można, szanowni państwo, albo Małopolska, albo Mazowsze powinno się wybrać, ale ten pan nie potrafi. Poniekąd, szanowni państwo, ja rozumiem, no bo jak się startuje w tylu wyborach, jak się funkcjonuje w takiej partii, gdzie trzeba liczyć się z tym, że język inteligencji, dawny <laughs> język wyszedł już z mody, a teraz pozostają same wulgaryzmy i trzeba się ich uczyć. Jeszcze wspiera się takie soki z buraka, gdzie tam wymyśla się nową strategię pognębienia przeciwnika, to ja się panu Trzaskusiowi nie dziwię. Zresztą, szanowni państwo, pamiętajcie, oczyszczalnia Czajka, co się tam działo. Oczywiście dla tego pana była odpowiedzialna za to strona rządowa, nie on. Zresztą, szanowni państwo, zobaczcie, ile w Turcji zapłacono za tą samą oczyszczalnię, a ile w Polsce. Jakie różnice były. Ile chyba dziesięciokrotne <laughs> przebicie w cenie. Nasza jest droższa, warszawska, a za to gorsza w użytkowaniu. To mi się przypomina, szanowni państwo, jak byłem dzieciakiem, bardzo podobały mi się pewne buty, ale no, nie były zbyt drogie, ale mojej rodzicielce bardziej się podobała cena tych drugich, czyli dwa razy droższych. No, szanowni państwo, założyłem, po 3 godzinach rozlazły się i zepsuły. Wróciłem po te tańsze i mam je do dzisiaj. <laughs> To, szanowni państwo, tak to jest. Czasem coś droższego nie oznacza, że kupno takiego droższego przedmiotu zabezpiecza nas przed kupieniem bubla. A w dzisiejszych czasach coraz mamy więcej drożyzny i coraz większe buble. Ale jak biznesy przejęli ludzie z Platformy, to nie ma się co temu dziwić. No, niestety żyjemy w takich czasach i do takich czasów musimy się przyzwyczaić. Oczywiście za Czajkę, za funkcjonowanie obecnie jest odpowiedzialny pan Trzaskowski, ale pani prezydent Waltz była odpowiedzialna wcześniej za, jak była prezydentem, za funkcjonowanie i za cały projekt i powstanie. Zresztą, szanowni państwo, to jest coś ciekawe. Platforma wymawia PiSowi, że kupuje sprzęt w Korei. A co zrobił, szanowni państwo, pan Trzaskowski? Kupił tramwaje w Korei, ale nie dostosował torów.
Po trochę inna musi być technologia zastosowana. Zresztą, szanowni państwo, metro i tak dalej, różne te rzeczy, które jak patrzę na Warszawę, są trochę dziwne i budzą niesmak. To ma być stolica, szanowni państwo, europejska. Mieszkańcy Warszawy czują się Europejczykami, nie Polakami. Dlatego głosują na PO i pana Trzaskowskiego. No, szanowni państwo, panu Trzaskowskiemu można zarzucić wszystko, ale jak zapomni się, że on jest bardzo, bardzo, bardzo wysoki, wysoki, to wtedy on się obrazi, wścieknie i możecie się spotkać z jego rewanżem i zemstą. Czyli można, szanowni państwo, obrzucać go błotem. Zresztą to nie jest obrzucanie błotem, jak się mówi prawdę, ale nie można zapominać, żeby w każdej analizie dotyczącej pana prezydenta Warszawy Trzaskowskiego używać słowo wysoki, bardzo wysoki. Więc używamy tego sformułowania, pan wysoki. I może nawet taki tytuł, bo <laughs> tu, szanowni państwo, może być to dość ciekawe i interesujące. Ale wracajmy do tematu. Szanowni państwo, gdy przewodniczącym został pan Schetyna, potem pan Budka, to ciągle pan Trzaskowski był tym rokującym dobrze, który może ich zastąpić. Na razie jest prezydentem, to jeszcze się wstrzymamy, mówili. Nie wiem dlaczego, szanowni państwo, bo prezydent miasta w odróżnieniu od prezydenta kraju nie musi się zrzekać funkcji partyjnych, więc może też być szef partii prezydentem miasta. A przecież tak było w przypadku pana Biedronia, ale oczywiście pan Robert od razu zrezygnował, chociaż obiecał, że będzie kontynuował swoją karierę na stanowisku prezydenta Słupska. Ale to, tak jak mówię, inna kwestia i już tego pana omawialiśmy, to nie ma potrzeby do tego wracać. Szanowni Państwo, nie ma co rozmawiać o zeszłorocznym śniegu, którego i tak nie było. No ale, szanowni Państwo, wracając do pana Trzaskowskiego, zresztą cały czas o nim mówimy, trzeba przyznać, że tak naprawdę ten pan się miota, ciągle się miota, już był w ogródku, gdy zastąpił panią Kidawę Błońską jako kandydat Kandydat na prezydenta już miał zostać kimś, już miał, szanowni państwo, zostać tym prezydentem Polski, przegrał, nie uznał tego, paręnaście dni zabrało przyznanie się do tego, że odniósł porażkę i od razu sformułował tak zwany Kampus Polska, żeby tam swoich zwolenników grupować, czyli zrobić taką kolejną organizację polityczną, wewnętrzną, zależną od Platformy, ale w zasadzie chodziło mu, żeby to Platforma była zależna. Ale jak to jest ze wszystkimi pomysłami pana Wysokiego, to niestety, szanowni państwo, wszystko spełzło na niczym. Oczywiście tam zaprasza różnych krzykaczy, różnych awanturników, czy awanturnice, czy krzykaczki, ale nic z tego konkretnego nie ma. Może by miał program, ale mu się nie chce go napisać. Tak, zresztą co do programu, to w Platformie Obywatelskiej wiadomo, że nie są spisany, a ludzie, którzy myślą, że nie ma programu, to są bardzo naiwni. Przecież wiadomo, że emerytury nie będzie 13, 14, będą, szanowni państwo, to zawieszone, zawieszone będzie 500+. Jak chcą coś dostać ludzie, to jak powiedzieli przedstawiciele nieoficjalnie Platformy Obywatelskiej, niech sobie zarobią. Szanowni państwo, za ludziom, którzy już dostali emerytury, no powinni iść do pracy według Platformy Obywatelskiej. Najlepiej na szparagi do Niemiec. Tak, taka praca. No, próba też będą wykonywać dyrektywy unijne, zamykać kopalnie, tutaj Turów, chociaż głosują na Platformę. No, szanowni państwo, skoro głosują na Platformę, to Platforma wychodzi z założenia, że oni się zgadzają z tym, że nie chcą mieć miejsca pracy. Że i tak wszystkie majątki, wszystkie pieniądze i tak by oddali na Platformę. To jest logiczne. Zresztą pan ten mówił, pan Wysoki, że trzeba zamykać zgodnie z dyrektywami. Nieważne jaki urzędnik europejski wyda, czy sędzia europejski, bez względu czy ma umocowanie prawne, czy nie. No, to trzeba to wykonywać, bo zdaniem pana Trzaskusia wszyscy, szanowni państwo, urzędnicy, jak coś mówią europejscy, to mają podstawy prawne. Wszyscy bez wyjątku. Te podstawy prawne dała im Platforma Obywatelska, a szerzej Koalicja Obywatelska. Tak jak była ta Koalicja Europejska, która, tak jak powiedziałem, naszego poprzedniego bohatera, czyli pana Millera, do mandatu eurodeputowanego doprowadziła. To, szanowni państwo, też jest ciekawe. Te wątki, szanowni państwo, moglibyśmy rozważać przez długie, długie godziny i nie wyczerpałby nam się temat, ale skupmy się na najważniejszym. Wyszedłem, szanowni państwo, od starożytnego z Rzymu, ale konkretnie chodziło tu, żeby państwu uzmysłowić jedną rzecz. Pan Donek jest znany z tego, że bardziej ambitnych kolegów czy koleżanki stara się zgnieść, zdeptać, skrócić o głowę. Oczywiście nie w formie, szanowni państwo, dosłownej, tylko politycznej. Chce współpracować z tymi ludźmi tak naprawdę, ale żeby to były, szanowni państwo, wraki polityczne. No przypomnijcie sobie pana Gowina, który ośmielił się kandydować na stanowisko szefa partii w kontrze do pana Tuska. Dostał 25% i niestety, niestety musiał tą partię opuścić, Platformę, no bo czegoś takiego, takiego bezczelności w demokratycznej partii nie można uznać. Szanowni Państwo, to jest partia wodzowska. Mało w Polsce jest partii demokratycznej. Jeżeli wy liczycie, że jest gdzieś w Polsce demokratyczna, to mi ją pokażcie. Wszędzie są wodzowskie. Jeżeli nie ma, to zawsze ktoś się znajdzie, jakiś lider, który stara się nawet z bardziej demokratycznej partii zrobić partię wodzowską. No może za wyjątkiem pana Kukiza, bo rzeczywiście on się starał zrobić partię bardziej demokratyczną i przez to ten jego ruch, bo nie partia, teraz już ma partię, ale wtedy to był ruch społeczny, no rozsypał mu się i część jego posłów, których wprowadził w 2015 roku, uciekła mu. Ale o tej kwestii będziemy jeszcze mówić i będziemy wracać. I obiecuję, że nie będę śpiewać i nie <laughs> będzie trzeba wyrzucać filmu. To tak dla tych, co wiedzą, o co chodzi. Ale szanowni państwo, wracajmy do pana Trzaskowskiego. Pan Trzaskowski nie spodziewał się tak szybkiego powrotu pana Tuska. Nie spodziewał się, że tamten w połowie kadencji szefa Partii Europejskiej zostanie z tego stanowiska wysiudany, mówiąc tak bardziej obrazowo i bardziej i mało elegancko, i wyrzucony do Polski ze słowami: możesz wrócić na salony, jak zostaniesz premierem po raz kolejny. No to, szanowni państwo, Pan Budka się usunął i przekazał stery rządów Koalicji Obywatelskiej w ręce pana Donalda Tuska. Niby dla wiceprzewodniczącego pana Trzaskowskiego jest tam miejsce, ale kilka tygodni temu mieliśmy okazję przekonać się, jak pan Donald traktuje pana Trzaskowskiego. Niby cieszy się, razem będą prowadzić kampanię, ten PiS okropny pokonają, a jednocześnie, ale słuchajcie, no widzicie, no tu stoimy razem, bo musimy, bo wiecie, ile afer jest tutaj w Warszawie, ile w tym kontroli w tym urzędzie, prawda? Oczywiście to jest wina PiS, tak, <laughs> i tu takie mrugnięcie do obywateli, żeby wiedzieli o tym, co kiedyś powiedział pan Neumann. Możesz robić różne przekręty, dopóki jesteś wierny Platformie i jej szefowi. Jeżeli będziesz podskakiwał, to wylecisz, no i niestety prokuratura przyjdzie. Przyjdą sędziowie, a wyrok dzięki temu, że Platforma, tak jak mówił pewien senator z Platformy Obywatelskiej, ma swoich sędziów, to i wyrok będzie słuszny i szybki. Czyli lepiej nie podskakiwać. Czyli pan Trzaskowski już wie, że stał się bardziej podnóżkiem. Może sobie być panem wysokim, ale wyżej miejsca, na którym stoi pan Donek, nie podskoczy, a jak podskoczy, może się to dla niego skończyć końcem jego politycznej kariery. Tak to wygląda. I z tego też powodu, z tej też przyczyny, szanowni państwo, tam na tym spokojnym <laughs> obliczu pana Wysokiego rodzi się obawa, czy kiedykolwiek uda mu się przejąć stery rządów. I słucha swoich doradców, którzy po części tak naprawdę są, jakby to mówić bardzo brzydko, no mamy aferę szpiegowską z ujawnianiem prorosyjskich kontaktów, to powiedzmy wtykami pana Donka. Chce coś ujawnić. Zresztą teraz ma problem, bo musi razem z innymi działaczami Platformy szukać haków po tym słynnym początku serialu Reset o wpływach rosyjskich w Polsce zarządów Platformy Obywatelskiej. I tam podobno szukają, szukają i bardzo na Facebooku i na Twitterze wyzywają, przeklinają, używają wulgaryzmów, bo nie mogą nic Nie mogą nic znaleźć. Szanowni Państwo, ja obejrzałem wczoraj, miałem okazję obejrzeć, powiem, nic tam nie ma takiego. Wszystko to było jasne. Jasne było, że nastąpiło zbliżenie z Rosją, że był ten reset, początek interesów Niemiec z Rosją. Tak naprawdę to nie był początek, a kontynuacja, tylko to PiS przerwał, stawiając tam weto dla interesów z Rosją i odblokował to pan Donald Tusk. Nie ma w tym nic, szanowni Państwo, bulwersującego. Pan Rachoń został określony, jeden ze współautorów tego serialu, jako skandalista, ale jaki to jest skandalista TVP czy jakiś inny? Jaki to jest skandalista? Ujawnia się tylko fakty. Mówi się tylko o faktach. No i tutaj, szanowni Państwo, pan Trzaskowski, gdyby nie był wtedy w rządzie, wiceminister do spraw europejskich, prawda? W Ministerstwie Spraw Zagranicznych, minister do spraw europejskich. To może nie byłby też tak ubrudzony i nie czułby takiej obawy, że to też mu mogą wyciągnąć, więc lepiej się nie stawiać. Oczywiście można to by było przeciwko panu Donkowi wykorzystać, ale lepiej nie ryzykować. I szanowni Państwo, w odróżnieniu od Brutusa, <laughs> pan Trzaskowski ma wokół siebie sam zdrajców. Zdrajców, szpiegów, kolaborantów pana Tuska. Wszystkich, którzy będą na niego donosić, żeby podlizać się temu, który ma wpływy zarówno w Moskwie, jak i w Berlinie. No oczywiście ze względu na wojnę teraz te wpływy są zahamowane, ale przecież wiemy, jak to ma się skończyć. Wiemy, na czym to polega. Pan Trzaskowski może zostać przy swojej fusze, zachować tą fuchę warszawską i a na pewno do tego się sprowadza. Oczywiście pan Donald Tusk obiecał mu prawdopodobnie kandydowanie w przyszłych wyborach prezydenckich, że będzie kandydatem, ale wątpię w to, ponieważ po przegranych w 2005 roku z panem świętej pamięci profesorem Lechem Kaczyńskim, prezydentem wyborów, w których to prezydent Lech Kaczyński, przyszły prezydent, wygrał, pozostała mu trauma. Trauma, która będzie się ciągnęła przez całe życie. On musi być prezydentem, żeby w końcu ten mit tego Lecha Kaczyńskiego zniszczyć, w ogóle zniszczyć kaczorów. Tak myśli Donek. A pan Trzaskóś mu przyklaskuje, nie rozumiejąc, że to przyklaskiwanie oznacza jego koniec Jeżeli chodzi o stanowisko prezydenta. Bo pan Donek mu to nie odda. I dlatego pan Trzaskowski tylko bycie Brutusem i jakikolwiek znalezienie sposobu na szefa jest w stanie mu w czymkolwiek pomóc. Jeżeli on tego sposobu nie znajdzie, jeżeli nie zdoła opanować kryzysu wokół jego szans na pokonanie pana Donalda Tuska, jeżeli nie znajdzie sposobu na wymuszenie, szanowni państwo, żeby pan Donald Tusk dotrzymał słowa i uczynił go kandydatem na prezydenta Polski, to, szanowni państwo, tak jak mówię, no, prezydentura Warszawy to jest kres możliwości, jakie ten pan osiągnie. Oczywiście może liczyć, że wróci do Europarlamentu jako eurodeputowany, o czym marzy, ale to będzie taka zsyłka. To z jego punktu widzenia, czy jego doradców, może to być nagroda, ale to będzie tylko kara. Bo tak jak powiedziałem, może w Warszawie mu się przyda, dopóki rządzi Prawo Sprawiedliwość, to pan Trzaskowski w Warszawie przydaje się panu Tuskowi. Ale, szanowni państwo, dopóki nie będzie zmiany na stanowisku premiera i na stanowisku siły rządowej, bo wtedy będzie zbędny i prawdopodobnie może i tym eurodeputowanym coś na ochłodę, tak żeby tą rozgrzaną głowę i wściekłość trochę ostudzić, coś dostanie, takie ochłapy i tak to się skończy. Czy należy panu Trzaskosiowi współczuć? Nie wiem. Miał szansę, miał ruch, nie wykorzystał, to teraz ruch ma pan Donek. I w odróżnieniu od wspomnianego Brutusa, tu to pan Cezar <laughs> wygra. Donek. Oczywiście z tym Cezarem, to szanowni państwo, żarty, po butów pan Donek mógł i pan Trzaskóś nie mogliby Cezarowi czyścić. Ale szanowni państwo, no czasem dobrze jest pożartować. No bo cóż nam pozostaje, jak mamy taką scenę polityczną i takich polityków, co chcą dorwać się do władzy, że tylko siąść i płakać. To lepiej się śmiać niż płakać. I z tym przesłaniem, szanowni państwo, zostawiam na weekend i do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Miejmy nadzieję. Pozdrawiam serdecznie. Z tego miejsca Andrzej Larys. I do usłyszenia.